Chodź, no jak jesteśmy tu u Sławka już, to pooglądamy jeszcze inne złomy, bo on ma dużo fajnych skarbów.
A tutaj jakiś remont przebiega.
Kable, kable.
Tutaj jest jakaś, wiesz, mała, drobna naprawa. Tu też jest taki zaprzyjaźniony majster na psie ruki. Wiesz, to majster od wszystkiego. O, który pamięta czasy jeszcze trochę PRL-u.
No to
Traktor i majster.
No to jest 4011 czy?
Nie, to jest
55.
55.
55, ale maska jest 360.
55.
55. Dobre traktory, tylko że one, że tak powiem, przedniego napędu w nich brakuje. O, jak na tą moc, na ten silnik, to mógłby być jeszcze przedni napęd, a tak to żartowali sobie, że on dobrze jeździ, ale produkuje spaliny.
To przerabiają przecież.
Tylko
To przerabiają turbiny, dokładają różne.
turbiny, napęd, wspomaganie kierownicy robią.
Przednie mosty od Robura. Robury te były takie na cztery napęd, co miały.
On zdaje egzamin.
I jeszcze po tych traktorach będą płakać farmeri.
No tak, bo teraz sama elektronika,
Bo ta elektronika
Tak.
komputery i trzeba pod internet się podłączyć, żeby...
będzie chodzić po płotek.
Tak, oglądałem ostatnio jednego dużego rolnika, duży rolnik właśnie produkujący warzywa, który, o wiesz, zaczyna wypowiedź od tego, popatrzcie, u mnie nic nie ma z Unii Europejskiej. Ja nie biorę od nich dopłat. Ale pokazuje też, ma John Deere'a takiego z lat 60., drugi John Deere większy. Trzy traktory tylko ma, mówi, ale te traktory nie mają elektroniki.
No proste, no właśnie.
A tutaj nawet jeszcze prądnica siedzi, o.
Można, o, tak, to wiesz, taki traktor można naprawić młotkiem i przecinakiem.
Słucham. Tak.
Tutaj on wprawdzie nie miał obrotów zbyt dużych wałka, ale wałek przekaźnika mocy w tych 60-kach to był mocny, nie?
Tak, 540.
On 540, ale on się nadawał do wałka, bo w rotacyjnej to dobrze chodzi. Tam pytali o tego JCB, choć to jest Krzyśka JCB.
Dobra, na razie. No hej.
Pamiętam, chyba zamawiałeś mu nawet jakieś części kiedyś. Bardzo dużo dołożył do tej koparki. Nie wiem, czy mu to się zwróciło. Pracował, przerabiał sprzęgło, bo to był automat, przerobił chyba na mechaniczne, wydaje mi się. Pamiętam, kupił to.
No tak, bo to jest jakieś tam hydrauliczne, że przód, tył chyba tylko można sobie zmieniać.
No. O, dużo on się napracował, kilka lat to naprawiał. Sąsiedzi mają awarię. Rura pękła. Przyjechał Krzysiek, jest dwóch Krzyśków Kozińskich i będą naprawiali. Zobaczymy, co oni tu robią.
Jak to co? Rurę wkładamy.
Druta ciągniemy.
Zobaczymy. O, tak, sołtys ciągnie druta. A jak, jesteś już sołtys?
No jak nie?
O, to przyjechał, wiesz, dwóch sołtysów jest. Przyjechał sołtys naprawiać, taplać się w błocie. O, tutaj można będzie Dokładnie widać.
O.
Chociaż Krzysiu, przyszedłem porozmawiać o twojej koparce głównie, ale to później. Bo na jednym z filmów u Sławka klienci się zainteresowali tą koparką.
Chcą kupić?
Nie no, kupić nie wiem, no w każdym razie coś się dowiedzieć.
<laughs> Nie ma problemu.
Krzysiu, jak nazywa się ta koparka?
JCB, JCB.
JCB i taka
3C. 3C.
JCB 3C. Pamiętam, jak ją remontowałeś, to później porozmawiamy na ten temat.
Dobra, Andrzejku, może ten drut wyciągnąć?
Tak głęboko zakopana, ponad 2 metry, a mimo wszystko, nie wiem, pękła. Więc tak. Gdyby to była metalowa, to bym powiedział, że przerdzewiała, ale plastikowa i pękła. I chłopaki zrobili taką redukcję, w jedną włożyli drugą.
I pękła nie bardzo.
A kiedy to było zakładane mniej więcej? Ile lat temu? Początek lat 90., nie? O, i jak zakładali tą wodę tutaj, to kopali ostrówkiem, nie? Krzysiu, a ta koparka ile ma lat?
Dawaj tego, dawaj.
To jest z 80. lat.
Lat 80.
Dokładnie nie ma roku.
Tak, i pamiętam, jak ją naprawiałeś, przerabiałeś sprzęgło z automatycznego na zwykłe, nie?
Tak.
Oj, było to.
Sprzęgło hydrokinetyczne było na zwykłe cierne, bo nie było. Sprzęgło hydrokinetyczne nowe kosztuje 24 tysiące.
Sprzęgło hydrokinetyczne było tak drogie, że musiał to przerobić na zwykłe. Pamiętam, że nawet te zwykłe kosztowało bardzo drogo. Długo to naprawiałeś. Ale to były inne czasy. W tamtych czasach każda koparka
Tak, teraz są.
miała robotę. A teraz to już tak bardziej.
Tylko pieniędzy nie ma. <laughs>
No to na Belgii. No koła przednie są solidne.
I na śrubunku, rozumiesz? Na tym, jak to Holender.
Myślę, że to początek lat 80. Albo nawet 70. O, tutaj mamy metkę. JCB. Nie da się przeczytać.
Teraz wszystko Chińczycy robią to. Nie spełnia swoich norm w ogóle.
Przedtem Holender to był taki, że mówię ci, u Franka ciekła woda, też wybijała. I Franek mówi, chodź to zrobisz mi. Ale to ja jeszcze, jeszcze chyba zaraz po szkole to było.
Ja to jest z tego, no z Holendra uszczelka ta. Nie była dociśnięta, wiesz, mocniej.
Holender to jest taka złączka hydrauliczna, nie każdy wie, nie chodzi o tych Holendrów, co tulipany hodują.
No, tak.
O, a mówię, okazuje się, że jeden Krzysiek i jeden Krzysiek i drugi zna się na hydraulice. O, i
Lepiej nie.
Obaj żonaci.
obaj mają te same nazwisko, o.
Tak, jeden ma 4, a drugi ile? <laughs>
Tak.
A jeden drugi więcej po terenie.
Tak, jeden ma 4 klasy, drugi ma 5.
A drugi jeździ po terenie.
A resztę po pokrzywach.
<laughs> No tak, a tutaj ta woda jest potrzebna krówkom, żeby mogły pić. O, krówki muszą pić dużo, żeby dawać dużo białego płynu takiego. Mleko to nazywali kiedyś.
Mleko w sklepie.
Mleko w sklepie, a to biały płyn, tak.
Nie od krowy pochodzi.
Tak, a mleko jest w sklepie, a tu jest tylko biały płyn, to jest surowiec do produkcji mleka.
Tak jest, bo to jest mleko od krowy.
Kiedyś krowy dawały mleko.
To jest to jest prawdziwe mleko i ma białko i ten.
No tak, ale to kiedyś krowy dawały mleko.
<laughs>
Wiesz, jak chodziły na trawie, skubały trawkę, wydawały 1000 litrów.
Teraz.
A teraz
Jak stoją, to dają 5000.
5000 litrów, tak.
<laughs>
I z tego się zrobi jeszcze 10 tysięcy litrów, jak w mleczarni zrobią.
Tak.
<laughs> O.
Powiedz jeszcze, że zrobię, kurde, masło i jeszcze mleko sprzedadzą po droższej cenie, kurde.
Tak, zrobią z tego masło i jeszcze wiesz, sprzedadzą jako tłuste mleko resztę.
Tak, 2 i 2.
Po 4 zł zresztą. O, przy okazji pokażę, jak się przechowuje mleko.
W zbiorniku.
Jest taki zbiornik, który chłodzi mleko. Przyjeżdża cysterna tam raz na dzień. To akurat niewielkie gospodarstwo, więc tylko raz na 2 dni przyjeżdża. O, tu są jeszcze dojarka konwiowa, czyli konwiami noszą i wlewają tutaj w tą dziurkę mleko. A dojarka jest tam u góry. O.
Bezprzewodowa.
To jest... Tak, dojarka bezprzewodowa, trzeba po prostu nosić konwiami. O, a Krzysiu, a tam jest taka maszynka na tym, powiedz mi, co to jest. Taka z czerwonym lejkiem. Stoi na półce. Taka jak maszynka do mięsa przykręcana. Co to jest? Zapytamy.
Chyba jakiś ser robią tym.
Separator wody.
Tak, no musi być to jakiś twaróg. O, Andrzeju, co to jest, powiedz mi? Ja kurczę, szkołę rolniczą ukończyłem i nie wiem.
To jest kurde do wyciskania soku.
Do wyciskania czego?
Soku.
Soku, a z czego? Z owoców?
No jak?
A właśnie, w mleczarni stoi, to byś myślałem, że to do mleka jest. A, to one pewnie jakieś tam gospodynie domowe to wiedzą. Tak, z napędem mechanicznym, czyli napędem ręcznym. O, dobrze, dobrze, że wyłączyłeś, bo ja chciałem parę słów z tobą zamienić. O koparce to raz, a druga sprawa o dawnych czasach. Jak to było kiedyś? Powiedz, Krzysiu, tam na poprzednim filmie u Sławka pytał klient, czy to jest do sprzedania. Jeżeli byś to sprzedawał, ile by to kosztowało? Tak mniej więcej.
No nie wiem. To zależy od kogo.
Nie, no ale tak orientacyjnie, bo to ty pod filmem w komentarzu napisał facet, czy do sprzedania ta JCB czy na chodzie.
Do czego?
No to, że na chodzie, to już mówiliśmy, ale powiemy jeszcze raz, że o widzieliście, jeździ to ślicznie, kopie i równa, tyle, że sprzęgło jest nieoryginalne.
Cena waha się od 18 do 24 tysięcy. Te sprzęty tak chodzą.
No.
A tutaj...
No to w porównaniu do nowoczesnych koparek to jest cena taka trochę więcej niż złomu.
Tak, to jest cena złomu no, praktycznie.
No.
Złom był po 2 zł.
Jak był po 2 zł, po 2,50, no to są...
A koparka waży ponad 7 tony.
No.
No także.
I no tak jak mówiliśmy, sprzęgło jest mechaniczne, ale i tak kosztowało kupę.
Ale nie widać jej.
Pamiętam, że zamawialiśmy części, to było drogie, chyba z 2 lata to naprawiałeś.
Ale tak, może.
Ale, o właśnie, a propos, kiedyś taka koparka, ktoś miał taką koparkę, to był, wiesz, <laughs> bogaty.
No i to się porówna. Ujeździ się porówna i...
Regeneracja siłowników 4 4, no 5 lat temu 5000 kosztowała. To, także to dopóki pracuje, to niech zarabia na siebie, a generalnie to jest, to jako na rynku to jest jako złom praktycznie już, bo to z częściami jest problem.
No nie mówię, w tych czasach,
Albo zabytek.
w latach 80. to u nas były głównie ostrówki. Jak ktoś miał takie JCB, no to był panisko.
No to zdecydowanie no, dużo lepsze jest niż Ostrówek, bo to
To wiesz, no inna, wiesz, że tak powiem, inna półka.
na półkę zupełnie.
Inna półka.